No dobra. Zaraz powiemy o goździkach i głogu. <laughs> Natomiast jutro będziemy mówić o symbolach ozdobnych rano na live'ie. W środę o przesądach bożonarodzeniowych. W czwartek poruszymy jeszcze kolejne rzeczy, takie jak cynamon, czyli jeszcze sobie zrobimy takie rzeczy, wiecie, około świąteczne. Takie, które w kuchni używacie, bo to najlepsza magia wtedy wychodzi. Wiecie o co chodzi, bo my używamy, ale nie wiemy czemu w sumie oddaje smak. Dobra, ale magicznie jak używamy i wiemy czemu, to wiecie jaka się dzieje magia. Od głowy po działanie i to wtedy jest najlepsze, że tak powiem. A w piątek porozmawiamy o Jule generalnie, bo Jule będzie. Tak, cynamon działa, pewnie, że cynamon działa. Dobra, pamiętajcie o serduchach, a ja lecę dalej, tylko drobna przerwa dla głosu. Słuchajcie, o goździkach nie mam dużo, ale goździki dają tak. Stosowane, i pamiętajcie, że te rzeczy stosowane są typu, nawet jak będziecie robić tą pomarańczę z goździkami, to już będziecie mieli świadomość, czemu i dlaczego o pomarańczy też będziemy mówić, tylko w czwartek, więc jak połączymy pomarańcze i goździki, to normalnie talizman nam powstanie świąteczny super, a tradycja jest fajna, usiądziecie z dziećmi, usiądziecie z ukochanym, zrobicie, bo słuchajcie, za nas nikt sobie nie zrobi poziomu gwiazdkowości, żadna reklama Coca-Coli nam nie doda super energii w święta przed świętami, dodadzą nam, my dodamy sobie, więc można te pomarańcze z goździkami autentycznie zrobić. Zresztą to jest jedno z zadań Vlogmasu, a w ogóle w środę około 17 na YouTubach Joanna Wiśniewska Wróżka pieczemy wspólnie pierniczki. Więc jak chcecie mieć magiczne pierniczki, a nie po prostu pierniczki, to zapraszam bardzo serdecznie. No ale dobra, lecimy w goździki. Goździki używane w magii woreczków, słoiczków, kadzidlanej, trzymanej w kieszeni, o mam goździka, o zrobię pomarańcze. Bardzo dobrze nadają się na ochronę, czyli również, wiecie, w starożytnych kulturach, tak to nazwijmy, najważniejsze było przetrwanie, więc bogactwo i ochrona na każdym możliwym poziomie. Fizyczna, żeby mnie nie napadli i mi chleba nie zabrali, ale i metafizyczna, bo przecież nie wiadomo było skąd ten piorun, to żeby się bogi nie denerwowały, a zmarli nie wracali z zaświatów. Czyli ochrona generalnie i goździki. Słuchajcie, w ogóle taka ciekawostka. Ja nie wiem, skąd się biorą goździki, no nie? I w ogóle się nad tym nie zastanawiałam, ale przygotowując wam ten tutaj o goździkach się dla was, mówię, zobaczę, jak wygląda goździk. Pełne zaskoczenie zapanowało, no bo ja myślałam, że goździki to tak jak niektórzy mężczyźni, niektórzy, nie chcę już wszystkich, myślą, że skarpetki rosną czyste w półkach, nie?
Tak na pewno jest. Ja myślałam, że te goździki po prostu biorą się nie wiem z czego. Z torebki, z Biedronki po prostu. Z Biedronki są goździki, na pewno. Słuchajcie, i okazuje się, że w ogóle takim największym eksporterem, hodowcą goździków to jest Tanzania. A w ogóle, no już wam mówię, skąd ten goździk. Ej, to jest drzewo goździkowe. Nie poprzestałam na tej informacji, bo wiecie, drzewo a drzewo, nie? Ja wchodzę w tego Google'a, ja patrzę, a wujek Google mi pokazuje taki drzewostan spory. I byłam straszliwie zadziwiona, że te goździki są z drzew i w ogóle z dużych. I albo mój wujek Google zwariował, albo jak sobie chcecie sprawdzić i zobaczyć, to zobaczcie, że to są w ogóle duże drzewa te goździki. I byłam, no ja myślałam, że goździki rosną no, w tych torebkach z napisem goździki. To tak, no, ale goździki są z dużych drzew po prostu. I byłam w szoku. No i oczywiście olejek goździkowy, super przeciwbólowy, super przeciwrobakowy i do wąchania, i do... Oczywiście ja nie wiem jak, bo nie jestem lekarzem ani farmaceutą, do stosowania zewnętrznego, tam pewnie się smaruje, albo się na przykład smaruje, albo się tam kropelki, więc olejek goździkowy tak. Tego nie wiem, bo oczywiście trzeba mieć dyplom, by wiedzieć, ale wszystko możecie się doczytać, douczyć. Z dyplomami również ludzie opowiadają i piszą. Więc słuchajcie, goździki rosną na drzewach goździkowych. I w ogóle to się jeszcze nazywa jakoś goździk, nie wiem, woniący, pachnący albo coś tam, bo pewnie są różne odmiany. I słuchajcie, ja zgłupiałam, bo wiecie, przyprawy to mi się kojarzy, no nie wiem, no papryczka to też małe krzaki, no dobra, dobra przyprawa do magii, można wrogów papryczkować, bardzo dobra rzecz. Nie wiem, no tam jakieś, co jeszcze? No naprawdę, że się kojarzy, no, ale spojrzałam na te goździki, ja chyba zacznę patrzeć. No jemiołę to wiemy jak rośnie, no w kiściach na drzewach, a tu ogromna ten. A co pod poduszkę? Na przykład głóg, o którym będziemy mówić. To tak, dobra, to słuchajcie mnie, drzewa goździkowe. No Tanzania mniej mnie zaskoczyła, no jakoś nie widziałam tutaj w okolicy drzewa goździkowego, ani krzaczka goździkowego. A mówię, wiecie, drzewo drzewu nierówne, a tam takie drzewa, nie że krzaczki. No to zaskok wielki. Ale teraz tak, goździk. Jak sobie zetrzecie w moździerzu na bogactwo, jak sobie włożycie do pomarańczy na bogactwo i klientów, czyli pieniądze, bogactwo, dobrobyt, dobrostan. 3 goździki do portfela, dobrostan. Kawałek kory cynamonu, dobrostan. <laughs> Także można takie rzeczy robić. Ja naprawdę w moim portfelu nie mam zbyt wiele rzeczy, ale mam portfel na gadżety. I to jest symbol mojego bogactwa. Tam jest $1 na przykład, żeby jakby obca waluta też dobrze gdzieś pomieszać w portfelu. Kiedyś wam zrobię program o sposobach na bogactwo. Ale właśnie 3 goździki, 4 lustereczka, kora cynamonu <laughs> i zasmażka.
Także tak. No i to właśnie kadzidło na bogactwo. Tak samo jak cynamonem kadzicie, na przykład po oczyszczeniu domu, albo biura, albo czegokolwiek, to również możecie kadzić goździkami na bogactwo. Właśnie. I to jest super. Talerz na oknie. W ogóle na oknie dużo się stawia rzeczy. A nie będę, akurat macie taką przestrzeń, że nie widzicie tego na oknie, ale burdel magiczny, bo tam właśnie rzeczy są. Pomarańcze, goździki. Rzeczy są. Także tak. Dobrze. Można również goździkiem oczyszczać przestrzeń, więc jak wiecie, bo fajny jest team używania szałwia, cynamon, szałwia Palo Santo, żeńskie z męskim, ekstra, ale goździki, jak nie wiecie czym zakopcić, żeby było wszystko naraz, to właśnie będą dobre goździki. I są świetne do oddalania wrogów. <laughs> Znaczy, może przed Wigilią tego nie stosować w sumie, bo chociaż z drugiej strony wrogi nie wejdą. Ja, mogą dostać kataru i też nie wejdą. Chodzi o to, że właśnie ta pomarańcza z tym goździkiem przyciągnie klientów, przyciągnie dobrostan, przyciągnie życzliwe osoby. A jak robimy ją z intencją właśnie tego, że wiemy, jak magicznie działamy, że używamy tych goździków, to wtedy okazuje się, że wrogi progu nie przekroczą. Więc funkcja ochronna, funkcja bogactwowa, funkcja ochronna bogactwowa napełniania po okadzaniu, ale również jak macie jakąś żałobę albo trudny czas. Wiecie, żałobę można, nam się żałoba kojarzy po śmierci, ale umówmy się, że żałoba jest również na przykład po stracie miłości. I naukowcy wybadali, to ostatnio nawet dziewczynom na spotkaniu mówiłam, to tak się zdziwiły, no nie? Ale jakichś głupot różnych słucham, słuchajcie, i pewne rzeczy jakoś tak. Naukowcy wybadali, że właśnie te ośrodki, które odpowiadają za ból, uruchamiają się również po zerwanej miłości. I okazało się, że APAP działa na złamane serce, bo są te same ośrodki w mózgu, no, które APAP przysłowiowy blokuje. No tabletki przeciwbólowe, ja mówię APAP, bo ja w ogóle mało biorę i to chyba, no wszystko, co bym nie wzięła, to pewnie zadziała, bo mało biorę, to wszystko zadziała, nie? To tak. Więc on niweluje żałobę. Żałobę po rozstaniu, więc ten ból po prostu to są te same ośrodki. Więc jeżeli w ogóle coś boli, dlatego on jest przeciwbólowy. Jeżeli w ogóle coś boli, to właśnie okadzanie, wdychanie, aromaterapia powiedzmy, tak? Goździki rewelacyjne. No to już będziecie wiedzieć, co z tym zrobić przez cały rok po prostu. No i jeszcze tak, oddalanie wrogów, oczyszczanie przestrzeni, usuwa smutek, wdychanie, aromaterapia, czyli niweluje żałobę. No, fajna sprawa z tymi goździkami, co?